Sławomir Mentzen! Cześć, to Sławomir! Dzień dobry, Ostróda. Bardzo się cieszę, że widzimy się w takiej liczbie, że aż tylu Państwa przyszło dzisiaj tutaj na spotkanie z nami. Każdemu z Państwa bardzo za to dziękuję. Jesteśmy w tej trasie już od początku września, ponad trzysta spotkań za nami w całej Polsce. Spotykaliśmy się dosłownie w całej Polsce, w każdej możliwej pogodzie, na mrozie, w upale, na deszczu, na śniegu, na wietrze. Nie odwołaliśmy z żadnego powodu żadnego spotkania. Wszystkie odbyły się wtedy, kiedy miały się odbyć, niezależnie od okoliczności. I dlaczego tyle wysiłku, tyle pracy, tyle energii wkładamy w tą kampanię wyborczą? Dlatego, że tak bardzo chcemy, żeby wreszcie w Polsce coś się zmieniło, żeby wreszcie było inaczej, żeby wreszcie zaszła prawdziwa zmiana i żeby najważniejsze rzeczy w końcu popchnąć do przodu. Bo politycy tylko mówią, a robić to nie ma komu, nie zmieniają rzeczywistości, tylko mówią. Już mam dosyć tego, żeby tylko mówili. Chciałbym, żeby wreszcie zaczęło się coś dziać. Powiedzcie mi Państwo, czy znacie kogoś, kto jest zadowolony z naszego systemu ochrony zdrowia? No nie znacie. A ja znam! Nasi politycy są z niego zadowoleni. A wiem to dlatego, bo kompletnie nic z nim nie robią już od tak dawna. Przecież mamy system z dwa tysiące trzeciego roku. Od dwa tysiące trzeciego roku nie było dużej reformy systemu ochrony zdrowia. dwudziestu lat popisu to było dla nich za mało, żeby coś zmienić, żeby przeprowadzić jakąś reformę. Tak jakby Polacy byli zadowoleni z tego, jak to działa. A Polacy nie są zadowoleni. Nie chcemy czekać lat w kolejce do lekarza specjalisty. Nie chcemy, żeby nam zamykali kolejne oddziały szpitalne. To po prostu działa dziadowsko. I nic z tym kompletnie nie robią, tylko mówią. Bo oni chcieliby, żeby tylko mówienie wystarczało, jak trzeba coś zrobić, to już mają z tym problem, bo oni chcą tylko mówić. Tak jak mówią teraz o obronności, o naszym wojsku w kontekście tego, że mamy wojnę na Ukrainie. To znowu tylko mówią. A do czego doprowadzili w praktyce? Do tego, że gdy parę tygodni temu w telewizji na zaproszenie Bogdana Rymanowskiego był szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego generał Dariusz Łukowski, no to dostał pytanie od Rymanowskiego. Panie generale, a ile Polska by się broniła, gdyby napadła nas teraz Rosja? I generał odpowiedział, że w zależności od przyjętej taktyki, tydzień albo dwa, bo na tyle mamy zapasów. Na tydzień albo dwa. To jest dziedzictwo dwudziestu lat popisu, dwudziestu lat tylko mówienia i nie zabierania się do roboty. Bo oni nic nie robią, tylko mówią, a nawet jak coś robią, to zupełnie co innego niż mówią.
Taki Trzaskowski na czas tej kampanii schował te wszystkie unijne czy tęczowe flagi, się pokazuje z biało-czerwoną tylko i mówi, że on jest patriotą gospodarczym, że on doskonale rozumie, że wszystkim będzie lepiej, jak Polacy będą kupowali tylko od Polaków. To mówi. A co robi? Tramwaje ściąga z Korei, a mógłby przecież od polskiej Pesy. Metro kopie mu firma turecka i nawet drzewka do sadzenia przy drzewach ściąga z Niemiec, a nie polskie. Jak można drzewka ściągać z Niemiec? A skąd mamy mieć energię elektryczną według Trzaskowskiego? No przecież nie z polskich elektrowni. Te trzeba pozamykać, bo mu planeta płonie. Chce, żebyśmy kupowali niemieckie wiatraki albo ściągali energię prosto z Niemiec. A czy Polakom należy się wielkie lotnisko? Czy powinniśmy budować C P K? Gdzie tam? Mówi Trzaskowski. Po co wam Polacy C P K? Pod Berlinem jest lotnisko. Tam można jeździć, żeby gdzieś polecieć. Po co wam w Polsce? I on to nazywa patriotyzmem gospodarczym? Jeżeli to jest patriotyzm, to niemiecki, bo na pewno nie polski. A potrzebujemy prezydenta, który przede wszystkim będzie dbał o polskie interesy, a nie zagraniczne. A niestety nasi politycy nie dbają o nasze interesy, nie dbają o nasze pieniądze, nie szanują naszych podatków, które my płacimy. Wydają te pieniądze na głupoty, marnują, kradną, wydają tak, że nie ma żadnych sensownych rezultatów. Przecież to, że my nie mamy amunicji, że mamy jej na pięć dni wojny, to wynika z tego, że nie, nie wynika z tego, że nie mamy pieniędzy. My na wojsko wydajemy olbrzymie pieniądze, więcej niż Turcja, więcej niż Izrael, a te państwa mają nowoczesne i dobre armie, a my amunicji na pięć dni, prowiantu na trzy dni i żołnierzy mamy, którzy słyszą w telewizji, jak im Ciułała mówi, że mają wdeptywać Putina w ziemię, a się skarżą, że butów nie mają do tego wdeptywania, że na boso go będą wdeptywać, bo im armia nawet butów nie jest w stanie zapewnić. To gdzie te pieniądze się podziały? Ale wiadomo, gdy mówimy o miliardach, no to człowiek nie widzi, czy oni tam zmarnowali pięć czy dziesięć, no bo tego nie widać. Ale przy mniejszych wydatkach doskonale widać, w jaki sposób to wygląda, jak marnują nasze pieniądze. Słynna już toaleta Trzaskowskiego w Warszawie, w parku postawiona, za sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dlaczego to tyle kosztuje? Byście państwo sobie dom dali radę za to zbudować, a oni samą toaletę. To jest jakaś pancerna toaleta? Jakiś kibloschron? Tam się można schować na wypadek wojny, przeżyć bombardowanie. No skąd ta cena? A wiecie, jak władze Warszawy zareagowały na to, że Polacy się śmieją z tej ich toalety? Drugą postawili taką samą, też za sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Bardzo dobitnie pokazali wszystkim, gdzie mają nasze pieniądze. W tej toalecie je mają, spuścili je tam sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Albo moje ulubione, ulubiona inwestycja Trzaskowskiego. Tak, jajko, wielkie gipsowe, trzymetrowe niebieskie jajo za dwieście tysięcy złotych. dwieście tysięcy. Kto z was, gdyby miał na koncie wolne dwieście tysięcy złotych, kupiłby za to gipsowe jajo?
Tak, jasne. Chyba ze swo- z moich może, bo ze swoich to nie. Bo ludzie szanują swoje pieniądze. Byście sobie nowy samochód kupili, dom wyremontowali, nikt by nie kupił gipsowego jaja. A oni kupili, bo z naszych, bo naszych nie szanują. Szedł urzędnik przez Warszawę, wchodzi na plac Pięciu Rogów, tak patrzy, no czegoś mi tu brakuje, no coś by się tu przydało. I wymyślił, jaja mu brakowało za dwieście tysięcy. Ale przyznam się wam, że do niedawna, jak zastanawiałem się nad tym jajem, to tylko zwracałem uwagę na absurd tej inwestycji, ale nie zwracałem uwagi na koszty. Czy przypadkiem one nie są zawyżone? No, nigdy nie kupowałem gipsowych jaj, to cen nie znam. Ale niedawno byłem w Opolu, miałem tam spotkanie, potem wyjeżdżam z Opola i patrzę, no niemożliwe. No przy drodze stoi wielkie czerwone gipsowe jajo. Od razu się zatrzymałem, wyskakuję z samochodu. Jajo stało przed wejściem do Muzeum Wsi Opolskiej. Wyszły z muzeum panie, ja patrzę na to jajo, taki zdziwiony. One tak samo zdziwione patrzą na mnie, w końcu nam się wzrok zszedł, to ich pytam. Drogie panie, po ile te jaja tu macie w Opolu? Bo w Warszawie takie same, tyle że niebieskie jest za dwieście tysięcy. Panie, jakie dwieście tysięcy? To parę tysięcy złotych kosztuje. Drugie takie same właśnie zamawiamy, to wiemy. To czemu w Warszawie dwieście? I czemu ja tyle mówię o tym jaju? Dlatego, że to jajo to jest najlepszy symbol naszych wydatków publicznych. Jak za wydawanie naszych pieniędzy biorą się politycy, wychodzi jak z tym jajem dokładnie. Kupują coś, czego nikt nie potrzebuje, co do niczego nie pasuje, co nie rozwiązuje naszego żadnego problemu. I jest przepłacone dwadzieścia razy. Ze wszystkim jest jak z tym jajem. Ostatnio byłem w Radomiu. Tam też mają swoje jajo. Lotnisko Warszawa-Radom. Najlepsze lotnisko w całej Polsce. Przyjeżdża się na miejsce, parking wielki, po horyzont i wszystkie miejsca wolne. Można parkować gdzie się chce, bez żadnej rezerwacji. Zaraz przed wejściem na lotnisko można, że bliżej się nie da. A dopiero na lotnisku, w terminalu, jaki tam jest luksus. Chce się nadać bagaż, zero kolejek od ręki. Przejść kontrolę bezpieczeństwa, znowu zero kolejek, lotnisko bez kolejek, najlepsze lotnisko w Polsce. I jakie czyste i zadbane, jakby zupełnie nieużywane było, a już dwa lata temu je oddali. No tylko ma jeden minus i to niestety dosyć duży, bo jak spojrzałem na tablicę przylotów i odlotów, tam żaden samolot nie lata. Ale poza tym wszystko najlepsze w Polsce. No świetne lotnisko za jedyne osiemset milionów złotych z naszych podatków. Ile można by przydatnych rzeczy kupić za te pieniądze? To nie. To wydali na lotnisko, z którego nikt nie lata. Przecież to jest tysiąc dwieście toalet Trzaskowskiego albo cztery tysiące gipsowych jaj. W każdej polskiej gminie można by za to postawić wielkie gipsowe jajo. Ile radochy by z tego było? To nie. To zbudowali lotnisko, z którego nikt nie lata. I tak niestety zmuszają nas do wydawania pieniędzy na rzeczy, których nikt nie potrzebuje.
Albo to. Mamy najdroższy prąd w całej Europie. Płacicie państwo za prąd najwięcej ze wszystkich. Niemcy, Francuzi, Szwa- Szwedzi. Wszyscy płacą za prąd mniej niż wy. Dlaczego? No wszyscy płacą w Europie dużo, wiadomo. Bo Zielony Ład, bo polityka klimatyczna. Ale czemu my płacimy najwięcej? No dlatego, że za energetykę też odpowiadają politycy. I mamy takich polityków, że takim wyszło, że płacimy najwięcej. Zobaczcie. Wszyscy dookoła Polski już od dawna mają elektrownie jądrowe. No wszyscy, nawet maleńka Słowacja ma dwie elektrownie jądrowe. A my nie, my nie mamy, ale coś tam mamy. Mamy sześćdziesiąt pięć różnych aktów prawnych regulujących działanie elektrowni jądrowej. Mamy państwową spółkę do budowy elektrowni jądrowej. I mamy nawet specjalny urząd do nadzoru nad elektrownią jądrową. Normalnie stoi budynek, przychodzą urzędnicy do pracy i nadzorują elektrownię, której nie ma. Zupełnie jak w tym Radomiu z tym lotniskiem, to też ludzie przychodzą do pracy, tylko nikt nie lata. Więc wszystko mamy przygotowane. Urzędników, biurokrację, wszystko, agencje, spółki, tylko elektrowni nie ma. No tej jednej rzeczy nie zrobili w całym systemie. Nawet nie zaczęli jej budować, łopaty w ziemię nie wbili. Od dwudziestu lat mówią, że będą budować i nawet nie zaczęli. Teraz mówią, że jeszcze dwadzieścia lat i będzie dobrze. Żeby czterdzieści lat budować jedną elektrownię? Przecież to tyle nie trwa w normalnych państwach. Nawet w dzikich państwach to tyle nie trwa. Rok temu skończyli budowę elektrowni jądrowej w Bangladeszu i się ogarnęli w dziesięć lat. A u nas czterdzieści nie potrafią. Mamy gorszych polityków niż nawet Bangladesz. A Zielony Ład, przez który prąd jest taki drogi, to trzeba jak najszybciej w całości odrzucić. To nie ma kompletnie żadnego sensu. Trump pierwszego dnia powiedział koniec z Zielonym Ładem. Stawiamy na paliwa kopalne, na węgiel, bo z tego jest tania energia, a tania energia napędza gospodarkę. Chiny, Indie, Afryka, wszyscy to samo. Tylko my w Europie stawiamy na drogą energię, najdroższą energię, na zwijanie gospodarki, zwiększanie kosztów życia, niszczenie przemysłu. I po co to wszystko? Po to, po to to zaraz powiem. A wiecie za ile? Wiecie, ile kosztuje Zielony Ład? Powiedział wam to ktoś? Albo zapytał, czy chcecie to inwestować? Bo Zielony Ład to jest kilka bilionów złotych. Po dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych na osobę. I zapomnieli nas zapytać, czy my tego naprawdę chcemy, czy nie mamy większych zmartwień niż stężenie dwutlenku węgla w atmosferze. Nie zapytali nas. Bez naszej zgody uznali, że chcemy w to inwestować, a nie chcemy. Bo to, wiecie, co mamy dostać w zamian? To, że za dwadzieścia lat ma być jeden stopień chłodniej. Za dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych od osoby. Chcecie to inwestować dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych? No ja myślę, że nie chcecie, nikt nie chce. Też nie chcę. Za te pieniądze wolałem sobie kupić to gipsowe jajo i postawić w ogrodzie, a nie płacić za to, że było mi chłodniej. No ja nie chcę tego robić. Przez Zielony Ład rosną ceny prądu, rosną ceny ogrzewania, koszty produkcji, zwija się przemysł i rolnictwo.
Co chwila ci wariaci z Unii wymyślają kolejną bzdurę, żeby utrudnić ludziom życie. Ostatnio wymyślili, że trzeba w urzędzie rejestrować wszystkie kury. Wiecie, ile to jest roboty, czasu zmarnowanego i pieniędzy, żeby każdą kurę w urzędzie zarejestrować? Jaka to jest durnota. I w tym samym czasie, kiedy ci wariaci chcą rejestrować wszystkie kury, do Unii wpadają setki tysięcy nierejestrowanych migrantów. To się nimi nie zajmą. Niech się odwalą od naszych kur i zajmą swoimi migrantami. Kury nikomu nigdy w życiu krzywdy nie zrobiły, nie zwiększają przestępczości, a migranci tak, to wszędzie, gdzie się pojawią. Masowe migracje wszędzie zwiększają przestępczość, to bardzo. Taka Szwecja to kiedyś było najbezpieczniejsze miejsce na ziemi. A teraz w jeden rok Szwecja to jest czterysta strzelanin, sto pięćdziesiąt zamachów bombowych. Szwecja jest tym miejscem na całym świecie, gdzie wybucha najwięcej bomb, poza obszarami objętymi działaniami wojennymi. A tam nie ma żadnej wojny. I to nie tak, że Szwedzi się nagle stali agresywni, bo za dziewięćdziesiąt siedem procent tych strzelanin w Szwecji odpowiadają imigranci i dzieci imigrantów. dziewięćdziesiąt siedem procent. Szwedzi dalej są spokojni, no zupełnie jak Polacy. Tylko w przeciwieństwie do Polaków nie mieszkają już w spokojnym i bezpiecznym państwie, bo sobie naściągali problemów z całego świata. I nie możemy pozwolić na to, żeby w Polsce doszło do powtórki z tego, co się wydarzyło na Zachodzie. Ja niestety nie mam przekonania, że nasz rząd to rozumie. Bo przecież jak parę lat temu Łukaszenka zaczął ściągać te tysiące nielegalnych migrantów do Polski, że co szturmowali naszą granicę, to wtedy Tusk mówił, że są dobrzy ludzie. Posłowie Platformy tam biegali na granicę z siatkami z Ikei, jedzenie jej tam nosili. No niestety, Platforma Obywatelska wzięła udział w wojnie hybrydowej na granicy z Białorusią. Tylko że po stronie Białorusi, a nie po stronie Polski. A teraz z kolei naszej zachodniej granicy pilnują interesu Niemców. Niemiecka policja cały czas nam podrzuca nielegalnych migrantów. Tylko w zeszłym roku podrzucili nam dziewięć tysięcy nielegalnych migrantów. I Tusk nic z tym nie robi, nie przeszkadza mu. Tylko buduje za pół miliarda złotych czterdzieści dziewięć centrów integracji cudzoziemców. A Trzaskowski mówi, że ci migranci, no to musimy ich przyjąć, bo Unia każe, ale nie bójmy się. Oni są naszą polisą ubezpieczeniową, zwiększą nasze bezpieczeństwo. Nie wiem, jak trzeba być odklejoną od rzeczywistości, żeby mówić, że nielegalni migranci będą nas zwiększać bezpieczeństwo, bo będą zwiększać przestępczość, jak wszędzie w całej Europie. Ale jestem przekonany, że Polacy się temu przeciwstawią. Polacy nie zgodzą się na przyjmowanie nielegalnych migrantów. Polacy nie zgodzą się na masowe migracje z Azji czy z Afryki. Nigdy na to nie pozwolimy. Bo Polacy mają olbrzymie pokłady zdrowego rozsądku, Polacy wiele rozumieją.
Tak wiele nam rzeczy wyszło jak narod, jako narodowi, ale no niestety nie wszystko nam wyszło. Jedna rzecz nam wyjątkowo nie wyszła. Nie wyszli nam nasi politycy. Nasze rządy nam nie wyszły. Za co ci ludzie się biorą, to nie działa. To w rankingach wypadamy gdzieś w sam koniec, pomiędzy dzikimi krajami jesteśmy. Prąd najdroższy w Europie. Energetyka jądrowa dwadzieścia lat za Bangladeszem. Ochrona zdrowia, Polska dopiero sześćdziesiąta w rankingu. Nawet za Azerbejdżanem i za Libanem. Tam lepiej leczą ludzi niż u nas. Ranking systemów podatkowych. Polska zaszczytne sześćdziesiąte trzecie miejsce na sześćdziesiąt cztery badane państwa. Mamy gorsze podatki niż są w Kenii, Pakistanie, Nigerii i Indonezji. Tam byli w stanie politycy zrobić lepsze prawo podatkowe niż mamy w Polsce. A pod kątem sztucznej inteligencji Amerykanie nas ostatnio umieścili między Mongolią a Burkina Faso. I ja się Amerykanom w ogóle nie dziwię, bo nie oceniali naszych naukowców czy naszych inżynierów, oceniali nasz rząd. Spojrzeli na Tuska i wyszła im Mongolia. W ogóle im się nie dziwię, bo u nas w każdym ministerstwie jest to samo. W każdym ministerstwie na samej górze wstawiają kogoś, kto się na tym w ogóle nie zna. Kto u nas jest ministrem zdrowia? Pani Leszczyna. Z zawodu, z wykształcenia, polonistka ze szkoły podstawowej. Nigdy w życiu nie zajmowała się ochroną zdrowia. Chyba że jak ją plecy bolały i poszła do lekarza. A tak to nic. I została ministrem zdrowia. A jaki miała plan na reformy? Co obiecywała w kampanii wyborczej? No, że jak ona wygra, dobrze pan mówi, jak ona wygra, to ona wszystkie problemy ochrony zdrowia rozwiąże jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. I nie wyszło. <laughs> Cały misterny plan się nie udał. Naczytała się w szkole z dzieciakami Harry'ego Pottera. Myślała, że to takie proste, okazało się trudniejsze. Ale mamy w rządzie lekarza, żeby nie było, jest lekarz. Władysław Kosiniak-Kamysz jest lekarzem. No ale przecież nie zrobili go ministrem zdrowia, bo się na tym zna, to bez sensu, żeby robił to, co na, się, na czym się zna. Zrobili go ministrem obrony narodowej, bo się na tym nie zna. To był najlepszym kandydatem. I się facet nie przejmuje tym, że nasza armia nie jest gotowa do obrony, że mamy amunicji na pięć dni wojny, że nie powstają nowe fabryki amunicji. Nie! On się nie przejmuje, że nie jesteśmy gotowi, bo on już jest gotowy. Pochwalił się w wywiadzie, że już ma spakowany plecak ucieczkowy, więc on w razie czego jest gotowy, on się nie martwi. To my się mamy martwić, to nasza robota, nie jego, żeby się martwić, co będzie z naszym wojskiem. I tak jest w każdym kolejnym ministerstwie. Na samej górze stawiają kogoś, kto nic nie potrafi. To co robi, jak nic nie potrafi? No nic nie robi, swoich kolesi z partii zatrudnia. A oni, <laughs> niespodzianka, też nic nie potrafią. I od samej góry do samego dołu na każdym stanowisku decyzyjnym mamy ludzi, którzy nic nie potrafią. To jak to ma cokolwiek dobrze działać? Jak nasze państwo może być dobrze zarządzane w takiej sytuacji? Bo prawdziwi eksperci i specjaliści nie są tam w stanie awansować, nie są w stanie się przebić przez ten partyjny beton.
To jest, proszę Państwa, nasze zadanie. To my musimy się rozkruszyć ten partyjny beton, bo jak my tego nie zrobimy, to nikt inny tego nie zrobi. I dalej będziemy żyli w tym dziadowskim państwie, robionym z kartonu łączonego na trytytki i nic się nie zmieni. A najwyższy czas, żeby w końcu coś się zmieniło i zobaczycie Państwo, że my to zmienimy, bo Polacy zasługują na więcej. Polacy zasługują na lepsze państwo niż tam jest w Bangladeszu, Mongolii, Kenii czy Nigerii. Polacy zasługują na więcej. Polacy zasługują na niskie i proste podatki. Jeżeli zostanę prezydentem, nie podpiszę żadnej ustawy, która podnosi albo komplikuje podatki. Żadnej. Żadnego podatku więcej. Nic im nie dam. Polacy zasługują na tanią energię. Doprowadzę do odrzucenia Zielonego Ładu. Spadną rachunki za prąd, za ogrzewanie, spadną koszty produkcji. Uratujemy nasz przemysł i nasze rolnictwo. Polacy zasługują na bezpieczeństwo. Uszczelnię granice. Nie pozwolę na masowe migracje. Jeżeli jeszcze raz przyjedzie tu jakiś niemiecki radiowóz z migrantami, to im ten radiowóz zarekwirujemy. Policjantów niemieckich aresztujemy, a migrantów odeślemy. Bo to ich migranci, ich problem, a nie nasz. I nie pozwolę na wysłanie wojska polskiego na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie trafi na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie zginie za Donbas albo Krym. Nie pozwolę na to. Tak patrzę, bo macie tu naprawdę ładnie. Dawno nie mówiłem w tak ładnym miejscu, jak u was w Ostródzie. Naprawdę bardzo ładnie tutaj jest. Aż żałuję, że się powoli do końca zbliżamy, sobie popatrzył na ten zachód słońca nad tym jeziorem. Polacy też zasługują na prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne. Jak zostanę prezydentem, to oni wszyscy, Niemcy, Ukraińcy, będą w Polsce się dopasowywać do polskich interesów, polskiej kultury i polskiego języka, bo tu jest Polska, to my tu jesteśmy u siebie, a nie oni, to oni powinni się dostosować do nas, a nie my do nich. Marzy mi się silna, dumna, bogata i bezpieczna Polska. Chcę Polski silnej, poważnego państwa, które zajmuje się niewieloma obszarami naszego życia, ale zajmuje się tym dobrze i na poważnie. Chcę Polski dumnej, suwerennej, która sama podejmuje decyzje, a nie pyta się ciągle o zgodę Brukseli, Berlina czy Waszyngtonu. Chcę Polski dumnej z naszej pięknej historii, prowadzącej poważną polską politykę historyczną i asertywną politykę zagraniczną. Ale chcę Polski dumnej, zamieszkanej przez wolnych i dumnych Polaków, przez ludzi, którzy sami decydują, jak chcą żyć, jak chcą wychować swoje dzieci, czego chcą je uczyć, na co chcą wydawać swoje ciężko zarobione pieniądze, bo to nasze życie, nikomu nic do tego. Każdy z nas ma tylko jedno życie i ma prawo je przeżyć po swojemu, tak jak sam chce, a nie jak wymyślili sobie coś politycy.
Chcę Polski bogatej, bogatej bogactwem Polaków, z niskimi i prostymi podatkami, przyjaznymi przepisami, z bezpieczeństwem energetycznym, żywnościowym i z gospodarką opartą o polskie przedsiębiorstwa. No i Polski bezpiecznej, ze szczelnymi granicami i bezpiecznymi ulicami. Taka Polska mi się marzy, silna, dumna, bogata i bezpieczna. Mam wielką nadzieję, że już niedługo w Polsce coś się zmieni i taką Polskę zbudujemy. Będziemy w niej żyli z naszymi rodzinami, zostawimy ją naszym wnukom. I mam też nadzieję, że Państwo również chcecie takiej Polski. Chcecie mieć niskie i proste podatki? Szczelne granice? Prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy? To głosujcie nie w tych wyborach osiemnastego maja, ale nie sami. Weźcie tam swoje rodziny, swoje dzieci, rodzeństwo, swoich małżonków, swoich dziadków, swoich rodziców, swoich kolegów i koleżanki. Weźcie tam ludzi z baru, z siłowni, swoich sąsiadów, ludzi spotkanych na przystankach autobusowych. Weźcie tam każdego, kto się rusza, bo musimy osiemnastego maja zagłosować, bo wreszcie możemy coś zmienić. A jak my tego nie zmienimy, to nikt inny tego nie zmieni, a w Polsce wreszcie musi coś się zmienić. I ta zmiana może przyjść już osiemnastego maja. Więc osiemnastego maja wszyscy na wybory. Bardzo dziękuję, Ostróda. Do zobaczenia. Wielkie dzięki. Do zobaczenia. Do zobaczenia.